Przepraszam, co tam pani grzebie?
A gdzie jest ten moja ta torba?
Tu, z tej strony. Tak wygląda zapakowana furmanka. Nie chciałem tego pokazywać wcześniej, jak to, bo to dosyć długo trwało takie pakowanie. Chyba z godzinkę. Chociaż było mniej więcej zaplanowane. No ale i tak zabieramy mniej rzeczy niż do tej pory. Na te poprzednie wyjazdy piwowarskie. Przedtem było złożone również to siedzenie. Tutaj. No a teraz możemy jeszcze dodatkowo dwie osoby zabrać. Ho, ho. Na stopa jakieś piękne panie.
No widziałem, w Cieszynie byliście, tak?
Przewieje. <laughs> To tak se to atrakcyjnie nie wygląda za bardzo. Znaczy was nakręcę.
Sapiemy?
Od browaru to jest 650 metrów. Wybraliśmy się na butach, no bo blisko do hotelu. No tylko, że jest cały czas pod górę.
Tylko że pod górę. Na końcu w prawo. No nie wiem, gdzie ci otworzy. Szczęście widzę, że jest to, co trzeba.
Znaczy jest łóżko przede wszystkim.
Nie, jest ręcznik, bo nasza torba jest wierzbie.
Po długiej wyprawie jeszcze musieliśmy się wspiąć na drugie piętro i tak oto wygląda nasz pokój. A widok z okna. Ej, zaraz, najpierw to mój pot. Widok z okna wygląda tak. Jest cudownie.
Muszę Jagodzie zrobić. Żeby...
Robię krika, no to do krika daję tam powiedzmy 4 kilo na 12 litrów, czy tam więcej nawet czasem. A tutaj intensywne jest. Natomiast ta morela i rabarbar, no to mało czuć, ale to są mało intensywne owoce.
Ale po winogronie bym się nie spodziewał aż tak.
Mało intensywny, ten jest dużo bardziej intensywny.
Tylko że ja same liście kiszą, bez pędu.
To nie, to tu są całe pędy.
Nie, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie, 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 ja już to mam rok. Swoje skosztuję, tylko gołąbki, tylko znalazłem przepis, że
Te czereśniowe.
Dom pachnący żywicą, Robert i Kasia mają dwa piwa, słuchajcie.
Niedosuszone, niedoprawione.
Piłem od nich czereśniak z Ameryki, czyli American Wheat, świeżo przed rozlewem, doprawiony czereśniami. Muszę przyznać, że jest to sztos.
Mam cię, kurwa, będziesz w internetach.
Pszenicy z czereśniami.
Brown to był wtedy już dość aktywny. Ciężko jest odtworzyć ten czas.
Ja tylko...
Możesz sobie nalać sam.
Nie, ja z pompy chciałbym.
To czekaj sekundę. Ostre, ale musi być czuć smak. Bo jak jest tylko goryczka, to bez sensu.
<laughs> Czujesz smak?
Czuję kwaśne. W sensie, że tak się właśnie kończy impreza. Dzień drugi cieszyńskiej wyprawy. W afterku z afterka nie korzystaliśmy. Chociaż ponoć jakichś atrakcji szczególnych nie było. Ponoć, nie wiemy, znamy to tylko ze słyszenia. Za to dzisiaj silni, zwarci, gotowi, odświeżeni, posileni, śniadanie 7:30. A teraz która jest? Wiesz, patrzyłaś na zegarek czy nie?
Nie, ósma.
8:41, a my zwiedzamy Cieszyn. W takich to pięknych okolicznościach przyrody i tego i niepowtarzalnych, znaczy zachmurzenie duże, opadów brak.
Wszystkiego krajobrazu. W tym domu żył i pracował. Co nie?
No tak konkretnie to co?
Były tam takie figurki ładne.
Wazoniki?
Jaki bar mleczny? Gdzie ty widzisz, że tu jest bar mleczny napisany?
Tu bar mleczny za piecyk.
A rzeczywiście. Piwo, które was rozchrete, co? Ej, to jest, proszę szanownego państwa, centralnie normalna ulica w środku miasta. I taka knajpeczka, która z zewnątrz wygląda dosyć klimatycznie, ale obawiam się, że raczej nie będzie nam dane skorzystać.
Winiarnia. Winiarnia u Czecha.
No ja wiem, no ale to przecież... Ale jest w niedzielę od 12 otwarte. Widzisz, i piwko rzezane, i wszystko, wino białe, rozlewane do karafki. Z Moraw winko do dostania, proszę bardzo, w cenach takich. I nawet woda jest. Z tym, że chyba z zewnątrz nalewana. Tu jest rozwiązanie oświetlenia, a w zasadzie doprowadzenia energii do oświetlenia. Tu jest lampka, tu jest szyld, no i to wszystko to jest krzew winorośli.
To taki portier tam był, tacy, no, to na tym maratonie czeskich filmów.
Ale to nie był czeski film.
Był, to był maraton czeskich filmów.
Ale to nie był czeski film. Niedziela, godzina 8 rano i tętniący życiem stary cieszyński rynek. Chyba to jest stary cieszyński rynek, bo w zasadzie nie wiem, jaki tu jest adres w ogóle. Pięknie szumiąca woda w fontannie i ta oto syrenka przywieziona spod Bochni.
Fontanny. O, i moim sercu.
Proszę bardzo, kto mi z szanownych Państwa przypomni, jaki był tytuł tego filmu o takim konsjerżu z hotelu, co tutaj przypomina mi kształt tego hotelu, z kolei tamten hotel z tamtego filmu. Jaki był tytuł tego filmu? Odpowiedź proszę szanownych Państwa w komentarzach. I co to już? Nie mogę powiedzieć, że jakoś dogłębnie zwiedziliśmy Cieszyn, ten polski, ale ponieważ zaczęło padać, to wybieramy się do czeskiego Cieszyna i zajmie nam to całe 4 minuty według nawigacji. Może istnieje <laughs> jakaś niewielka szansa na to, że w tym czeskim Cieszynie będzie mniej padać. No ale, znaczy nie łudzę się, że tak będzie. Ale chcemy po prostu kupić jakieś lentilki. Co tam jeszcze jest?
Arachidki w cukrze.
Arachitki w cukrze. Studencką czekoladę dla babci. I co tam jeszcze? Może jakieś piwko przywieziemy czeskie sobie z Czech.
Co? Zobaczymy, co tam będzie w jakimś sklepie, bo dzisiaj przypominam szanownemu Państwu, że jest generalnie niedziela i tutaj znaleźliśmy dwa miejsca otwarte. Lewiatana, który jest za nami, i jeszcze ta knajpa, w której tam coś przygotowywali, słychać było odkurzacz. No to, a nie, jeszcze w rynku były jakieś knajpy, gdzie tam panie kelnerki się zaczynały uwijać. Myślę, że od 10 będą otwierać. No to może jakieś sklepy spożywcze też będą w czeskim Cieszynie otwarte, żeby nam sprzedać te produkty, które chcemy nabyć i przewieźć do domu pachnącego żywicą. Popodziwiajmy architekturę czeskiego Cieszyna.
Ładnie wygląda, jak ten, jak choinka świąteczna.
No to jednak ten w polskim Cieszynie ładniejszy.
Prawda, że śliczne?
Prawda? Prawda, że śliczny. Selfie na cieszyńskim rynku.
Ale może jak ktoś ślicznie, to wygląda jak choinka świąteczna prawie. Takiej wielkości.
Ej, no to tutaj w rynku to już totalnie wszystko jest zamknięte. Nawet knajpy żadnej nie ma. Ani nawet jednego sklepiku nie ma otwartego spożywczego. Może przy tej głównej drodze pomiędzy polskim a czeskim Cieszynem, znaczy tam na pewno coś jest otwartego, bo już widzieliśmy, ale tutaj w rynku po pierwsze żadnej knajpy nie widzę, żadnego ogródka, może tam coś jest, jakieś ławeczki, może tam coś takiego będzie, ale tak naprawdę to tu jest wszystko zamknięte. A już jest po 10. To już wypadałoby, żeby się do jakiejś roboty państwo Pepiczki wzięli. Podążamy w kierunku książkobudki, która zapewne kiedyś była po prostu zwykłą budką telefoniczną, a teraz jest budką z książkami. Czytaj. Oliwia Goldsmithowa. Otwórz coś, przeczytamy. I czytaj.
Nie. Klub Odlożonych Zen. Proszę, 500 nie ma po polsku.
Nie no, od pierwszej, jakieś akapity pierwsze chociaż przeczytaj sobie.
Tłumaczę. Nie. Ani. Manhattan. Ostrów. <laughs> Dalej jest ciężko.
Tripitowych snów. Spal zachaleny tmą kracze przed. No ale jest, widzę, że rozstrzał dosyć spory
Patrz, jaka ładna. Jakiś o tym.
tematyki w tych knihach. O, Henry. Popatrz, jaki piękny. Wrtkawa stesna, aneb jak se gladyś.
O, patrz, jaki tu jest piękny.
O, strój na lasku. Jacqueline Susan, autorka.
Rozumiem, że nauczysz się teraz czeskiego.
Teraz tak, będę uczył, specjalnie się będę uczył czeskiego.